Już w najbliższy piątek w Akademii Holistycznej odbędzie się spotkanie w ramach darmowych piątków. W ubiegłym tygodniu ponad setka dzieci wraz z opiekunami doskonale się bawiła. Były tańce, aerobik, pierwsze kroki w gimnastyce i w sztukach walki. W piątek, 16 września, każdy, kto się zdecyduje na odwiedzenie Akademii, może liczyć na bezpłatne porady i poznanie szerokiej oferty placówki.
Zapraszamy wszystkich na otwarte piątki w Akademii, które ruszyły teraz od września, czyli od tego piątku zapraszam wszystkich chętnych, którzy nawet nie są członkami Akademii, aby zobaczyli, sprawdzili sobie naszą usługę i naszą ofertę. Będzie możliwość zapoznania się z usługą bezpośrednio tutaj. Wszystko jest oczywiście za darmo, więc zapraszam wszystkich chętnych, którzy by chcieli sobie spróbować i zobaczyć.
O godzinie 16 do Państwa dyspozycji będą wszyscy trenerzy personalni Akademii. Pokażą ćwiczenia, doradzą, dadzą wskazówki. Telewizja Świętokrzyska objęła patronat medialny nad tą inicjatywą.
W piątek każdy będzie mógł sobie spróbować takiego treningu personalnego z wybranym trenerem za darmo, więc informacja tutaj będzie właśnie tutaj w Telewizji Świętokrzyskiej, no i będzie u nas na Facebooku, śledzimy nas i wtedy zapisujemy się na recepcji u nas tutaj na dole, kto z kim będzie chciał poćwiczyć, nie ma problemu, można się już rezerwować na recepcji.